Tak pragnę wielbić Cię, dobry Panie mój, tak pragnę wielbić Cię, bo Ty dajesz mi patrzeć Twoją twarz i rozpoznać łaskę Twą, tak pragnę wielbić Cię.
Dzisiaj idzie się naprawdę świetnie, trochę moje pęcherze wyzdrowiały. Doznałam cudownego uleczenia stóp.
Ptaki na niebie nucą Ci swą pieśń, ramiona polnych drzew niosą Ci swą cześć, a ja śpiewam Ci, pragnę ręce swe do Ciebie wznieść.
O, proszę, to jest mój paznokieć po jodynie. Tak wygląda. To są moje stópki piękne z bąbeleczkami. Aczkolwiek wszystko jest zasuszone, dużo talkuję. No i na razie dają radę.
Jedna i druga kostka do wymiany. Potknęłam się dzisiaj i coś mi chrupnęło, więc mam nadzieję, że się nastawiło.
Mi też się świetnie idzie.
Mnie nic nie boli.
Aktualnie z jednym bąblem. Ale idę.
Piękne nogi, też bym chciała takie.
Ale na razie idę i mam nadzieję, że dojdę.
A idzie się bardzo fantastycznie, jest miła atmosfera. Rozmawiałem z wieloma osobami.
Nazywam się Julia, mieszkam w Strzelcach i pomagam siostrom trochę nalewać wody. Bardzo się cieszę, że jest pielgrzymka, bo w tamtym roku i w tym roku są siostry, a w poprzednich roku były bracia. Ze siostrami można sobie pogadać.
O czym rozmawiacie?
A o różnych rzeczach, na przykład o modzie, albo jak się ubierają, czy ładne buty mają, czy coś takiego.
Zostałem w ogóle zgarnięty siłą, porwany i teraz jestem uprowadzony i nawet nie wiem, dokąd jadę. Podobno mam dzisiaj prowadzić nabożeństwo, no, gdyż jest dzień życia konsekrowanego.
Matko ma, zakonie mój, dla Cię życie me, dla Cię prac mych znój. Matko ma, zakonie mój, jam na wieki Twój, Tyś mi szczęścia zdrój.
Panie Jezu Chryste,
Zbawicielu świata, pragnę wiernie iść w Twoje ślady i coraz lepiej służyć Tobie i Twemu dziełu zbawienia.
Tak pragnę wielbić Cię, dobry Panie mój, tak pragnę wielbić Cię, bo Ty dajesz mi patrzeć w Twoją twarz i rozpoznać łaskę Twą, tak pragnę wielbić Cię.
Ja nie mam nic do dodania.
Absolutnie się zgadzamy.
To jest wszystko prawda.